Toussaint nawiedza koszmar. Poluje na nas pod osłoną nocy. I tylko Wiedźmin może wybudzić nas z tego koszmaru.
Hej kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Wiedźmin trzy Krew i Wino. Moi drodzy, dzisiaj to już będzie ostatni odcinek, ponieważ sprawdzimy w nim, moi drodzy, co się wydarzy, jaka będzie reakcja naszej księżnej i tak dalej w momencie, jeżeli po tym wszystkim, po zabójstwie Syanny, puścimy Dettlaffa wolno. Tak więc, moi drodzy, lećmy i sprawdźmy to wspólnie. Jeżeli tylko wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji, moi drodzy. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. No i moi drodzy, zapraszam do świata Wiedźmina. I oto, moi drodzy, jesteśmy w Teszamutna. I teraz zobaczymy, jak to będzie, kiedy Regis, znaczy nie Regis, przepraszam, Dettlaff
Ładnie.
Nie wiem.
ją zabije
Może...
Przygotuj.
i puścimy go wolno. Dobra. Już, moi drodzy, nie będę przyspieszał, bo jak pamiętacie w poprzednim odcinku, jak przyspieszałem, to widzieliśmy już, jak ona jest w ramionach Dettlaffa i Kona. To teraz przynajmniej zobaczymy, w jaki sposób on wbił w nią swe szpony.
Syanna. Syanna. Muszę ci zadać jedno pytanie. Czy ty naprawdę mnie oszukiwałaś? To, co nas łączyło, to był żart?
Dettlaff, to nie jest takie proste, ja...
O nie, to bardzo proste. Oszukiwałaś mnie albo nie. Wymowne milczenie. Cóż, w takim razie przyszła pora, żeby się pożegnać. Szkoda.
No i po zawodach.
No i co teraz?
Co ty zrobiłeś?
To, co musiałem. To, na co zasłużyła. Do Beauclair wróci pokój. Nim nadejdzie świt, wampiry znikną z miasta. Odejdę z nimi. Gdzieś daleko. Daleko od ludzi. Możecie spróbować mi przeszkodzić. Wtedy zabiję też was, choć wcale tego nie chcę. Wasza decyzja.
No i dobra, i teraz puszczamy go wolno, tak jak zapowiedzieliśmy.
Możesz odejść, ale jeśli kiedykolwiek jeszcze się spotkamy.
Będę się trzymał na dystans, wierz mi. Geralt, Regis, bywajcie.
Wiem, że przyrzekłem ją ochronić. Przepraszam, ale to się stało za szybko. Co myśmy najlepszego zrobili?
Puściliśmy wolno zabójcę. Chyba tego chciałeś od samego początku. Trzeba dać znać Annie Henrietcie.
Geralt, przecież ona...
Wiem, Regis. Mimo to trzeba dać jej znać.
I tutaj wcale bym się nie zdziwił, gdyby pojawiła się wersja, że Geralt zawiśnie, nie? Mhm. No dobrze, czyli tutaj będziemy w tym więzieniu.
Hej!
Czego chcesz?
Ja?
Dobra, moi drodzy, tutaj oczywiście będziemy to wszystko przyspieszać, bo w
Dobra. No.
Najle...
No do...
poprzednim odcinku wystarczająco to wszystko rozwinęliśmy. Dobra, tych,
Pojęcia nie mam, ale z kantyny śmierdzi tak, że lepiej się
Tak żeś mu powiedział?
tych zadań pobocznych też nie będziemy tutaj szarpać w tym momencie.
nażreć i tak. Tego żarcia. No re, to co ty sprzedawałeś, to w ogóle nie powinno nazywać się żarcie. To było gorsze niż trutka na szczur.
Ciuchy do bali, a ja się zajmę wodą z mydłem.
Przez to twoje dojrzewające mięso struło się pół tu są. Bo na naszych dworach ludzie mają żołądki delikatne jak u niemowlaków. Mogłeś sprzedawać tę swoją padlinę po wsi.
Mhm.
Weź kij i pougniataj te łachy. Woda już się prawie zagotowała.
No i dobra. Tu przyjdą koledzy, którzy będą się chcieli z nami bić, to na pewno.
Kog...
No.
Obrońca... O!
Dobra, przyspieszmy to i skopmy im dupę.
Tak.
Chociaż nie, może akcji użyjmy.
Zajmijcie się lepiej czymś pożytecznym.
Tak, musimy zrobić pranie, bo nas wtrącą do karceru.
Hi, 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 ha, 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 a pół chuja w dupie. Nie widzicie, że mutant próbuje nas czarować? Nie ma bata na marychę. Trzech naraz nie zaczarujesz. No co jest? Ej! Łapcie za tary, chłopcy! Chodźcie go! Obchodźcie! Oj, oj, błąd! Pomszczę cię w ruchu!
Aha, i w związku z powyższym tylko jeden w łeb nie dostał, no dobra.
Co tu się dzieje?
Nic.
Nie ciebie pytam, tylko tego, co leży. Masz mi coś do powiedzenia? No ten... Na mydło?
Dobra, to już znamy.
Skurwysyny.
Nic nie zrobiłem, żebyś...
Nie pysku. Milton...
Niestety.
Jak bestia rozszarpała siostrę naszej ksi... I nie próbuj na...
Mhm, dobra, czyli tu mamy dosłownie wszystko to samo, co mieliśmy w poprzednim odcinku.
Siedzisz tu z własnej woli, czy też cię zamknęli, Stefan? Pewnie zasta...
Ty jesteś ten pachołek z Rivii?
Sugerujesz, że ma...
Idziesz ze mną.
Jaki?
Sraki. Idziemy.
No dobra, wyrok, zaraz się wszystkiego dowiemy.
No, szykuj się na uwolnienie ze wszystkich swoich kłopotów.
To by wcale nie było głupie.
Wiesz, gdzie prowadzi ta droga?
Mam nadzieję, że do wyjścia.
A żebyś wiedział. Tylko wyjścia mogą być różne. Jedni wychodzą tędy na wolność, a drudzy na tamten świat.
A która opcja czeka mnie?
Nie wiem, <laughs> ale możesz być pewny, że dzisiaj tędy nie wrócisz.
Marc Dubois stratował konno Alicję Walraff, małżonkę podczaszego. W wyniku rzeczonego zajścia ofiara znajduje się obecnie w stanie ciężkim.
To był wypadek! Jechałem szybko, a ona wylazła mi prosto pod kopyta.
W związku z powyższym wyrok może być tylko jeden. Śmierć przez ścięcie.
Nie! Ja nic nie zrobiłem, ludzie! No przecież muszą być jacyś świadkowie!
Dobra. Wykonać.
Następny.
Paul! Zabieraj Wiedźmina i prowadź go do wieży! Taki jest rozkaz!
Jak rozkaz, to rozkaz.
Aha, czyli dobra, czyli do wieży.
Masz iść za mną.
Dlaczego kazałeś mi oglądać egzekucję?
Żebyś wiedział, że nie jesteś w przytułku dla sierot.
Chciałeś, żebym myślał, że będę następny. Kręcą cię takie zabawy?
A żebyś wiedział, nie lubię skurwysynów, którzy tu trafiają. I robię wszystko, żeby poczuli, że są w pierdlu, a nie na wakacjach.
Nie wiem, czy dobrze idę. Chyba tak. Czy nie będę szedł za nim, ileż można, jak on się tak ociąga, to
Doprowadziłem więźnia, jaśnie panie.
Rozwiąż go i zostaw nas samych. Witaj, Wiedźminie.
Nie wyglądasz najlepiej, Damien. Ale kiedy cię ostatnio widziałem, było jeszcze gorzej.
Stosuję okłady z arniki. Już prawie tego nie czuję. Ale to, co mnie spotkało, to nic w porównaniu z tym, co spotkało Syjanę. Przez ciebie. Zaufałem ci. A ty? Czym mi odpłaciłeś? Jak myślisz? Dlaczego księżna umieściła Syjanę w bezpiecznym miejscu? Masz jakiś pomysł?
nawet kilka.
Przepraszam. Może mi nie wierzysz, ale naprawdę nie przewidziałem takiego rozwoju wypadków. Przykro mi.
Dość. Nie rozmawiajmy już o tym.
Podobno podjęto decyzję w mojej sprawie.
Naprawdę? Tylko to cię interesuje? Twoja własna skóra?
Dobra, tu weźmy, że chodzi o moje życie, bo wcześniej wzięliśmy, że jest jeszcze kilka rzeczy, ale...
Robię się niecierpliwy, kiedy chodzi o moje życie.
Twoje życie nigdy nie było zagrożone. Sąd rozważał różne wyroki, ale nie było mowy o karze śmierci.
Nie było mnie przy tym, więc nie wiem.
Jesteś w Toussaint, a to księstwo prawa. My tutaj nie pozwalamy sobie na samosądy. A każda sprawa jest poddawana drobiazgowej analizie. Fakty są takie, że zostałeś wynajęty, żeby zabić bestię. A ty nie tylko jej nie zabiłeś, ale doprowadziłeś do śmierci siostry naszej księżnej. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Powiem ci, że gdyby to ode mnie zależało, zgniłbyś w naszym lochu.
W takim razie cieszę się, że twój głos nie był w mojej sprawie decydujący.
Cóż, myślę, że o tym, co postanowiono w twojej sprawie, nie powinienem mówić ja, ale człowiek, który zrobił wszystko, żeby ci pomóc.
Jaki człowiek? O czym ty mówisz? Jaskier?
Dziwisz się, jakbyś zobaczył ducha.
Zapewniam cię, że gdybym zobaczył ducha, dziwiłbym się dużo mniej. Co robisz w Beauclair?
Oficjalnie odwiedzam Anariettę, yy, to znaczy księżną. No wiesz przecież, że się przyjaźnimy. A tak nieoficjalnie to ratuję ci tyłek.
No tak, widzieliście, troszeczkę tam te opcje dialogowe się zmieniły, ale...
Ale jak? Przecież w Toussaint jesteś persona... No...
Jak widzisz, zaryzykowałem. Dla mnie w życiu liczy się...
Dobra, to co już...
Skąd wiedziałem?
To co, moi drodzy, się powtarza, będę przyspieszał oczywiście.
Rozumiem, że jestem wolny dzięki...
O, mam swoje sposoby. Użyłem logicznej perswazji, precyzyjnej retoryki. Musisz wiedzieć, że nie było łatwo. Mało... Księżna była tak wściekła, że chyba nawet zapomniała, że kiedyś zabroniła mi się pokazywać w Beauclair. Krzyczała, że nigdy nie wyjdziesz z więzienia.
To ciekawe. Więc jak ją przekonałeś do zmiany zdania?
Powołałem się na dobre intencje, które tobą kierowały. Na twoją reputację, osiągnięcia i... Wreszcie księżna przyznała mi rację. Jesteś zatem wolny, ale Anarietta nie chce cię więcej widzieć. Udało mi się nawet doprowadzić do tego, że nie zabiorą ci winnicy. Nie dostaniesz co prawda ani korony, ale posiadłość zatrzymasz.
Jaskier, jesteś prawdziwym mistrzem dyplomacji. Dziękuję.
Pozałatwiaj, co masz do załatwienia, a ja muszę iść na cmentarz. Anarietta jest w bardzo złej formie. Ludzie zapominają, że księżna to przy okazji także zwykła dziewczyna, która straciła kogoś bliskiego.
Dobra, do zobaczenia. Nie będziemy...
W takim razie do zobaczenia.
Nie będziemy tutaj pytać się o Pris- Priscillę i tam inne pierdoły.
Do zobaczenia.
Idziemy. Odbierzesz swoje rzeczy przed... Idziemy do wyjścia.
Dobra, no to fajnie. Złaź mnie z drogi. Nie tędy, sorry. Jeszcze cię wyprzedzę przed drzwiami. O, wiedziałem. No dobra. Tom tarady.
Otworzyć bramę! Twoje rzeczy są za pierwszą bramą. Możesz je sobie wziąć. Zostawić. Nie dam się
Dobra, i tu od razu bierzemy wszystko. I tak, przyodziejemy nasz wiedźmiński strój. Wszystko, wszystko. Stalowy miecz. I, i srebrny też. I, i kusze, i jakieś tam bełty. I tu były jeszcze petardy. Dobra.
I tutaj teoretycznie jeszcze mamy dwie opcje, bo możemy z tym pucybutem jeszcze chyba pogadać, tak?
Nie szczerz się tak.
Po prostu cieszę się, że ci...
Dobra, tu się nic raczej nie zmienia.
Też się cieszę.
Żeby z pucybutem pogadać i powiedzieć jeszcze Annie Henrietcie, że e,
Regis, a co porabiałeś, kiedy ja...
że Syanna chciała ją też zabić, nie?
Kiedy ty tkwiłeś w tej pożytecznej instytucji? Otóż przeznaczyłem ten czas na myśl.
Oczywiście.
Myślałem o liczbie ofiar Dettlaffa w kontekście... Tu nie chodzi.
No dobra, czyli tutaj mamy
Jan...
A i...
To...
powtórkę znowu z rozrywki, tak jak mówiliśmy. E, dobra, jak najszybciej.
To...
Chodź.
Idziemy, żeby to załatwić.
Może...
Dobra, dobra, on tutaj powie dokładnie, gdzie, gdzie te listy, kto miał, że żebrak miał, tak.
Teli... Jeśli... To... Ci... Tyl.
No. A co może... A...
Ma...
Mhm.
Ci...
No.
Gera. Ale...
No jak?
Gdzie...
No.
Dzięki. Musimy się rozejrzeć za tym przytułkiem.
Dobrze, dobrze, ja już dobrze wiem, gdzie jest ten przytułek.
Masz się stąd wynosić, ty przytuł! A ty rozpano albo...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ci...
A co?
Przejdź.
Dobra, mordobicie.
Błąd.
No wy dziady. No i dobra, leżysz.
Gdzie?
Czego?
To są... Ja bym...
Przysz...
Spu... Przy... Sam...
Dobra, szybko czekajmy, niech przyjdą ci z tymi listami.
Oj...
A ja...
Dawaj list, nie ma czasu na pierdoły.
Da... Le... Da... Zaraza. I co? Sa...
Dobra, i tutaj już mamy to, że miał wyrwać serce Annie Henrietcie.
Tym. Ale...
To ona miała być od...
Z pewnością.
Najpierw Syanna dokona...
Mhm.
Gdyby udało się jej doprowadzić, przecież całe Beauclair wie.
Ale dlaczego Syanna miałaby mordować siostrę?
Wszystkie te...
Dobra.
Co teraz?
Teraz się napijemy. Chyba że jako pra...
Dobra, pójdźmy jednak powiedzieć, bo jestem ciekaw,
Nie. Nie.
Może i słusznie.
co ona...
Zanim pójdziesz do pałacu, sprawdź, czy Anna...
Właśnie co ona powie po e, śmierci swej siostry. To mnie bardzo interesuje.
Nasza krew jest mniej warta niż wino.
Zabawa bez seksu to jak wino bez winogron.
Atak wampirów? Kurwa, muszę przestać.
Dobra, i tu lecimy szybko koło bramy, bo to to na cmentarz.
Prostak!
Nie prostak, tylko Wiedźmin, droga pani. O, dobrze, że tu mamy skrót. No,
Geralt? A co ty tutaj robisz? Zapomniałeś już, że morderca, którego miałeś zabić, uciekł? A siostra księżnej straciła życie?
Zapewniam cię, że jakbym nie musiał, to bym nie przychodził. Ale dowiedziałem się czegoś, co może zainteresować Annę Henriettę.
Czyżby? Będziesz mi to musiał udowodnić.
Mam list, który Siana napisała do mordercy.
Hmm. Skoro tak. No dobrze, wchodź, ale nie ręczę za jej wysokość. Opłakuję siostrę w krypcie królewskiej. Towarzyszy jej wicehrabia de Lettenhove.
mhm.
Musisz wiedzieć, Anarietto, że rozpacz jest jak deszczowe niebo. Prędzej czy później słońce wyjdzie zza chmur.
Nie twoją siostrę zamordowano. Więc łatwo ci jest mówić.
Przecież wiesz, księżno, moje życie nie było usłane różami. I chociaż rzeczywiście nie miałem siostry, to wiele razy traciłem... Nieważne.
Tak, na razie mamy to samo, nie?
Wasza miłość.
Jaki trzeba mieć tupet, żeby przychodzić tutaj po tym, co się wydarzyło.
Spokojnie. Geralt na pewno ma bardzo ważny powód. Prawda, Geralt?
Zanim zaczniesz mnie obrzucać oskarżeniami, może powinnaś się dowiedzieć, że niestety Syanna była podłym człowiekiem.
A kimże ty jesteś, żeby mi mówić, jaka była moja siostra?
Jestem tym, który badał sprawę bestii z Beauclair i tym, który znalazł list, który napisała do mordercy.
Naprawdę? W takim razie może rzeczywiście powinnaś go przeczytać. To może być ważne.
Jaskier, ty mi go przeczytaj, proszę.
Tym razem zajmiesz się księżną. Anna Henrietta nie ma pojęcia, czym jest empatia. Jej serce jest zimne, dlatego wyrwiesz jej ten głaz z piersi.
Moja siostra nie mogła tego napisać.
Są na to dowody.
Nie. Nie wierzę. To niemożliwe. Ktoś chce ją oczernić w moich oczach. Nie pozwolę na to.
Spokojnie, Anarietto. Już dobrze.
Trzeba zniszczyć to ohydne pismo, słyszysz? Żeby nikt nigdy go nie przeczytał! Nigdy!
Tak zrobię.
A ty wynoś się stąd! To wszystko twoja wina! Wynoś się, słyszysz? Nie chcę cię więcej widzieć! Nigdy nie uwierzę, że ona mogłaby zrobić coś takiego! Jaskier, powiedz mu, że to nieprawda! Powiedz, że to nieprawda.
Prawda zawsze jest najtrudniejsza, nie?
Geralt, idź już, proszę.
Najciężej się z nią pogodzić.
Księżna potrzebuje teraz spokoju.
Czyli jak widzimy, na chwilę obecną zbyt dużych różnic nie ma.
A z księżną poszło średnio. Zaprezentowała cały wachlarz emocji w naprawdę imponującym tempie, jak to ma w zwyczaju.
Rozumiem, że nie rzuciła ci się na szyję, dziękując, że uratowałeś ją przed morderczą siostrą.
Dobrze rozumiesz. I nie dziwię jej się. Na szczęście obecność Jaskra nieco załagodziła sytuację.
Jak wiesz, nie przepadałem za Syanną, ale bardzo żałuję, że nie udało mi się zapewnić jej bezpieczeństwa. Widzę, że i ty nadal masz wyrzuty sumienia przez to, co ją spotkało.
Ta, nadal.
No, to napij się.
Nic już nie zagraża Beauclair, ale martwi mnie jedno. Dettlaff żyje. Myślisz, że Anna Henrietta może być jeszcze w niebezpieczeństwie?
Nie, jestem tego pewien. W jego przekonaniu rachunki z Syanną zostały wyrównane. Dettlaff nie ma żadnego powodu, żeby kogokolwiek atakować, ani żeby zostawać dłużej w Beauclair.
Mam nadzieję. Choć na jego miejscu trochę szkoda by mi było stąd odjeżdżać. Bo ładnie tu cholera.
I co, wracamy do standardowej?
Mm, niebywały bukiet.
Tak, standardowa rozmowa.
Niespecjalnie znam.
No to najwyższa pora, byś zaczął.
Mm, dziękuję.
Drobiazg. Zastanow...
Mhm. Dobra, tym razem jeszcze nie wiemy.
A sam jeszcze nie wiem. Może kiedyś skusi mnie żywot poczciwego plantatora. A może, kto wie, będę wolał wiedźmiński szlak i patrzenie nocą w gwiazdy nad traktem w towarzystwie potworów?
O, powiało poezją, co oczywiście przywodzi na myśl Jaskra. A pamiętasz, jak siedzieliśmy kiedyś całkiem...
Dobra, to też było.
Tak, choć akurat epizod
Wtedy wydawało...
poza...
Zabiłem go, ale przyznaję, nie było łatwo. Ach, nie chce mi się teraz nigdzie ruszać. Posiedźmy tu jeszcze trochę, druhu.
Posiedźmy, przyjacielu, posiedźmy. Byliśmy świadkami, a niejednokrotnie sprawcami rzeczy ważnych, doniosłych. Po tym wszystkim <laughs> chyba należy nam się odrobina wytchnienia.
Tak, należy.
No i moi drodzy, jak widzicie, w ten oto sposób kończy nam się Wiedźmin trzy, Dziki Gon, dodatek fabularny Krew i Wino. E, także moi drodzy, jedyne co pozostaje nam na chwilę obecną to czekać, czekać na kolejną część Wiedźmina, która oczywiście została już zapowiedziana, ale na razie jest owiana mgłą tajemnicy, więc nie wiemy, co w niej będzie. Pożyjemy, zobaczymy. Także, moi drodzy, wyjdzie w praniu. Tutaj, jeśli chodzi o Wiedźmina, no cóż, ja mogę się wypowiedzieć jedynie w samych superlatywach. E, takich gier jak Wiedźmin jest zdecydowanie za mało, ale wkręca jak cholera. Także, moi drodzy, ja podejrzewam, że jeszcze niejednokrotnie będę do tego tytułu wracał, żeby sobie pograć. A jak wy? Dajcie znać w komentarzach, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejne odcinki i strumyki, które będą pojawiały się na kanale. I, moi drodzy, jeżeli tylko wam się podobało, wiecie co robić. Łapka w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. No a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Moi drodzy, dla was to tylko jedno małe kliknięcie. Nami bardzo pomoże w rozwoju, tak więc zachęcam i dziękuję. Ponadto zapraszam wszystkich na strony, do których linki są w opisie filmu. I, moi drodzy, dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie, hej!